No, witam wszystkich. Nowe wideo, trochę wcześniej. Z tego względu, że chciałem Wam tutaj pokazać, co się zadziało w zbiorniku. No taki, można powiedzieć, nagły jakiś skok. Nie wiem, jak to potraktować, ale powiem Wam tak, może zacznę w ten sposób, że no kręcę na razie z ręki, powiem Wam, yy, nowym telefonem S dziesięć. No trochę jasny obraz jest, troszkę nie wiem, nie, nie ma tu ewentualnie takich jakichś ustawień, wiecie, nie, jeszcze go tak do końca nie rozkminiłem, żeby tu jakoś coś przy nagrywaniu ściemnić czy coś w tym stylu. Ale postanowiłem nagrać filmik, bo no zadziała się taka rzecz, że jak widzicie, pokażę Wam, mam tutaj taką lampę H D Prime. Mam H D Prime. Ta H D Prime, powiem Wam, była ustawiona w ten sposób, że było tylko takie niebieskie światło, troszkę białego, minimalnie tam bodajże pięć procent, troszeczkę czerwonego, no i tam te, tego, tego takiego koloru, tak zwanego purple. No i tak to świeciło, nie? Świeciło plus świeciły jarzeniówki, czyli te piątki, tam jest niebieska, jest aktyniczna, jest ta purple taka i jest biała, osiem tysięcy, osiem i pół tysiąca Kelwina. No i jak wiecie, to występowały mi non-stop okrzemki, tak? Na piasku było dziennie tego mnóstwo. Jak widzicie teraz, trochę Wam tu przybliżę. Może jeszcze bardziej, bardziej o... Nie ma totalnie nic. Nie ma w ogóle nic. Okrzemka. Także powiem Wam, że yy, było coś takiego, że w jeden dzień w ogóle nie zaświecałem yy, te piątek. Tylko i wyłącznie tylko i wyłącznie ten H D Prime. Ale yy, ustawiłem H D Prime w ten sposób, że ustawiłem go na mocniejsze światło i podkręciłem na prawie dziewięćdziesiąt procent U V, czyli diodę tą, która emituje światło U V. No i tam wiadomo, niebieska, ta, ta, ta purple cała i tak dalej, czerwonej trochę więcej, dziesięć procent białej. No i tak to zostawiłem bez te piątek na jeden dzień. Chciałem po prostu zobaczyć, czy będą łapać okrzemki pod tą lampą ledową. No i co się okazało? Że przez cały dzień wieczorem jak przyszłem, okrzemek w ogóle nie było.
I teraz nie wiem właśnie dokładnie, czy to jest podyktowane tym, że te okrzemki, nie wiem, nie lubią tego, tego widma U V i może dlatego one tutaj się nie występują. Tak ja przynajmniej przypuszczam. Nie wiem, chciałbym właśnie, yy, chciałbym, żebyście wy swoje opinie na ten temat yy, napisali pod, pod filmikiem w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Yy, druga sprawa jest taka, że to był jeden dzień, gdzie świeciła tylko i wyłącznie H D Prime. Druga sprawa jest taka, że na drugi dzień, czyli dzisiaj to jest akurat, dzisiaj postanowiłem od rana normalnie te piątki zaświecić plus ten H D Prime, tak? Mówię, a zobaczę, co się będzie działo. Czy to od tych te piątek te okrzemki tak występują, bo im się te światełko podoba, czy coś. No mówię, zobaczę, nie? No i widzicie, dzisiaj jest, teraz jest godzina dziewiętnasta. Świecą tylko aktyniczna, świeci niebieska. I jak okrzemek nie było, tak tych okrzemek nie ma. A wcześniej było momentalnie po prostu, jak się rano zaświeciło te piątki, to momentalnie okrzemki wychodziły. Godzina, dwie i już było widać na piasku, jak okrzemki zaczynają wychodzić. Teraz tych okrzemek w ogóle nie ma. Nawet przy zaświeconych te piątkach dzisiaj świeciły wszystkie cztery na maksa i plus ten H D Prime. Tylko że co? Ja jeszcze dodatkowo zwiększyłem, bo yy, dozuję V S V. Dozuję V S V yy, w proporcjach dwieście pięćdziesiąt wódki, pięćdziesiąt octu i łyżeczka płaska yy, cukru. No i zwiększyłem yy, V S V do ilości prawie siedmiu mililitrów dziennie. I nie wiem, od dwóch, no może od trzech dni V S V dozuje dość duże dawki. Dzisiaj nawet poszła dawka ośmiu mililitrów na te trzysta sześćdziesiąt litrów, co tu jest. No taka dawka poszła. Nie wiem jak to, czy, i teraz nie wiem dokładnie, <laughs> powiem wam, że no śmieję się, bo, bo nie wiem już w końcu sam y, o co tu chodzi, nie? Jeszcze z tych takich y, ciekawostek co do glona, to mogę wam pokazać, nie wiem czy to zauważycie, o ten falownik. On jest dosłownie taki białym nalotem zrobiony. On był, na nim był taki zielony glon, meszek taki zielony, aż grubo nawet na nim to było tego meszku. I nagle ten cały biały, ten cały zielony glon, który występował na tym falowniku i gdzieniegdzie jeszcze na tylnych szybach. Ja tylnych szyb w ogóle nie czyszczę, bo, bo mam Salariasa i nie chcę po prostu, żeby on tam z głodu przymierał, a on całą tą ścianę obgryza i skałę tak samo.
No i powiem Wam, że właśnie ten falownik zrobił się taki właśnie białawy, czyli tak, aby te glony po prostu zginęły w ciągu jednego, dwóch dni. Nie wiem, czym to jest dokładnie teraz podyktowane, czy tym V S V, czy jakąś biologią, czy po prostu tym właśnie, że ten H D Prime, e, świeci w dziewięćdziesięciu procentach światłem U V, czyli ta dioda odpowiedzialna za U V jest na dziewięćdziesiąt prawie procent ustawiona. Choć nie chce mi się za bardzo, powiem Wam, wierzyć, bo ja ją mam tutaj tak o na środku, ten H D Prime, widzicie, o. I, i powiem Wam, on tam do tego roga, gdzie ten falownik słabo sięga, praktycznie w ogóle. Także chyba, chyba mi się wydaje, że, że jednak ten, te okrzemki plus te inne glony, po prostu ten V S V jakoś on, nie wiem, to spowodował, nie wiem, czy, czy on po prostu może wpłynąć na to, że biologia nagle jak tak skoczy do góry, że po prostu tak jakby, nie wiem, z wody zostanie wyeliminowany P O, N O trzy, P O cztery i, i po prostu te okrzemki nagle nie mają się c-, czym żywić i w ogóle nie występują. Na to to wychodzi. Nie? Ja powiem Wam, że zgłupiałem na, już nie wiem dokładnie, o co tu chodzi, czy o światło. Yy, nawet wo-, powiem Wam, że nie chcę robić, e, jakiegoś eksperymentu typu, yy, wiecie, że znowu tam wyłączę tego H D Prime'a, będę stosował tylko te piątki i zobaczę, czy znowu okrzemki będą wyskakiwać. Yy, jestem tak zadowolony, że tych okrzemek już w ogóle nie ma, że po prostu nawet nie chcę już się bawić w eksperyment tego typu, że, że H D Prime wyłączę i, i sprawdzę na samych te piątkach, czy te okrzemki będą występować, czy nie. Także, także zostawię to tak, jak jest, bo jest teraz dobrze. Nie chcę już przekombinować, wiecie, jak to niektórzy pro-, potrafią przekombinować. No i tak jeszcze z takich ciekawości, powiem Wam, że no już w końcu nie chcę grzebać w akwarium, typu w tym piachu. No i jednak postanowiłem sobie tą babkę kupić. Jak tam widzicie, gdzieś tam z tyłu za skałą trochę ją tam widać. Za tą tridakną ona tam jest z tyłu, o, centralnie na środku. No nie, tak się troszkę schowała, nie chcę wyjść teraz, bo tutaj się kręcę. Świeży zakup, powiem Wam, w Aquaświecie w Katowicach. Yy, No przepraszam jeszcze raz Was za, za ten, za ten jakość tego filmu, bo tak strasznie jakoś, jakoś, o, o właśnie, dopiero powiem Wam, że się uczę.
O, o właśnie, coś w tym stylu, tak? Uczę się tego, tego aparatu, także wybaczcie za te jaskrawe światło. Teraz zmniejszyłem, nawet nie wiedziałem, że to tak, że to tak można. Aha, i tu się zwiększa znowu. <laughs> No dobra, dobra, już ściemniam obraz. O, no teraz jest, powiem wam, odwzorowany prawie tak samo jak jest, jak jest oświetlenie w, w zbiorniku. Także tak to będzie w przyszłości wyglądało. Ja teraz mam tylko dwie te piątki się świecą, plus ten H D Prime, ale H D Prime już się powoli ściemnia. Ja wam jeszcze może zademonstruję, jak zaświecę. Jak zaświecę jeszcze dwie dodatkowe świetlówki. O, tak to wygląda przy zaświeconych czterech, czterech te piątkach. No i przy tej H D Prime, z tym, że ta H D Prime tu centralnie świeci tak jakby naprzód tej jaskini, ale ona już jest teraz przygaszona lekko, także już tego światła tu tak nie daje mocno. No tak to wygląda, także te cztery, te piątki są tak bardziej, wiecie, z tyłu tak jakby zbiornika, także bardziej tam oświetlają teraz ten tył. Gdybym je tutaj przeciągnął bardziej na przód, no to lepiej by to wyglądało ten przód, ale ten uchwyt po prostu mi nie pozwala, nie pozwala z tego H D Prime'u, bo wtedy by znowu za, zasłaniała ta, ta belka ten, tego H D Prime'a, także musiałbym pokombinować nad jakimś takim jeszcze wysięgnikiem, żeby można było ten H D Prime po prostu z, przesunąć do przodu tu zbiornika i pochylić go yy, lekko na ten, żeby na ten zbiornik, żeby to, to światło, żeby ta belka, tą belkę można było tutaj dać trochę bliżej, nie? No ale tak jak teraz widzicie, to jest praktycznie, praktycznie już wersja finalna tego oświetlenia. O, ja to teraz zgaszę, to teraz są tylko dwie piątki, te piątki i, i to już jest wszystko na ten temat. No i ten H D Prime, nie? I tak to się teraz prezentuje wieczorem. Ja tu jeszcze postaram się gdzieś coś z tym aparatem pokombinować. O, widzicie, no. O, może w ten sp-, o, znowu przedobrzyłem. No taki, wiecie, dzisiaj film, można powiedzieć, że instruktażowy, o. Ale tak ogólnie, ogólnie bardzo fajnie to wygląda, także no jestem nawet zadowolony. Napiszcie w komentarzu, czy ten ostatni taki widok na, na akwarium już jest w miarę taki, wiecie, Na razie kręcę, kręcę z ręki. No dzisiaj oglądałem się za, powiem wam, za gimbalami tymi elektronicznymi, ale taki gimbal, który mnie by zadowalał, no to niestety, ale sześćset pięćdziesiąt złotych. No wiecie, na razie, na razie nie ma na, na tyle takiej kasy, bo wolę zainwestować w coś innego niż w gimbala za sześćset pięćdziesiąt, także będę się starał zrobić ewentualnie do następnych filmików jakiś, jakiś po prostu statyw do, do tego telefonu i będę spróbował kręcić tym telefonem, także może trochę z innej perspektywy. No ale powiem wam, że według mnie kolory już nawet fajnie tak oddaje, lepiej niż ten, ten inny aparat, który miałem. No, także napiszcie, bym prosił w komentarzach, co sądzicie na temat wyeliminowania tych okrzemek, czy to jest spowodowane tą większą ilością V S V, czyli praktycznie osiem mililitrów na, na ten zbiornik dziennie, czy po prostu te H D Prime i ta dioda U V, czy coś. No fajnie by było, jakby ktoś napisał. Macie tam dużo, jest tam dużo z Was takich, którzy zjedli zęby na tych akwariach, także pewnie może dojdą do jakichś lepszych wniosków niż ja, nie? No, także na koniec filmu oczywiście pozdrawiam wszystkich kolegi Nord Aquarium oczywiście, Michała Nanorif, Mariusza i tak dalej, Mokre Łapska, wiecie, no wszystkich, moja Rafa oczywiście tak samo, także serdecznie wszystkich Was pozdrawiam. Tych, których nie wymieniłem, to znowu wymienię kiedy indziej, ale wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się, do następnego filmu.